Cześć, witajcie, jestem G T A, to jest taki sobie escape jeszcze jeden. No dobra. No więc grajmy pokój pierwszy. Regu- o, regulamin od razu. Nie jest żadnych klocków. Ojej, graj na peaceful. Dobra, jest, nie używaj modów. Możesz używać i stawiać to, co znalazłeś. Możesz niszczyć pochodnie. Jest tu coś? Tu. O, jest diamond, jej! O, płytka naciskowa. Ach, udało się. Pokój drugi. Och, szu. Dobra, jest kobl. Piec. Pusty. Pusto. Cobblestone, czyli tak. Szukajmy, czy tu jeszcze czegoś nie ma, nie mam. Dobra. Jeden. No szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej! Szybciej! No. Dwa stone i... Z jednego można zrobić guzik albo płytkę. Dobra, zrobimy guzik. Pokój trzeci. Piasek i w pochodniach. O! Dobra. Czyli mam zrobić to... Hmm. Że tak? Tak? <laughs> No trudno, i tak tak zrobię. Pochod... Wiaderko. Lawa. Jo, spadamy. Ojej, ciemno tu. Ale jest pokój piąty. O Jezus Maria. Options. Build settings. Jest na maksa. Hmm.
Gdzie jest moja woda? <laughs> Dobra, mamy ją. Już wiem, po co była mi ta pochodnia. Więc się po nią wrócimy. O. Do góry, do góry, do góry. Jeszcze trochę. Dobra, udało się. No dobrze poszedłem, jej. <laughs> Zabierzemy, to może się przydać. Pokój szósty. Au. Mm. Tam jest dźwignia. Nie będę skakał po kaktusach, co ja jestem. Dobra. Teraz tutaj. Fuck! Dzięki za twoją pomocną radę. Pokój siódmy. Fuck. Nie! Kupek ze mnie. What the fuck? Coś wtedy źle ustawiłem. Dobra. A wrócimy tam. Szybko. Nie tędy, bo tu jest jakieś dziwne zejście. Gdzie to mógł schować ten twórca mapy? No dobra, chyba tu. Tak, to jest tu. Dobra, tak. Na szybko. Dobra, jesteśmy tutaj. Tutaj są otwarte. Dobra. Będziemy tu skakać na game modzie, bo nie chcę ginąć, więc... Jak widzicie, najprostszy parkour, kiedy już umiera.
To mi nie wyszło. Dobra. Udało się, przeszliśmy. Pokój ósmy. Znów parkour. Aha, chciałem to tak profesjonalnie zrobić. Niczym no life. No leaf, przepraszam. Dobra. O. O. O, udało się. Brawo. Grzybek. Zbierzesz ten święty grzybek, świat je, jebnie bomba. Hmm. Ładna bomba. Że, że, że co, że to niby koniec? Pokój dziewiąty. Czy może tu gdzieś coś jest, jeszcze jest ukryte? Dziwne to jest, co to jest? Chwila. Się tak zamuruję. Co ja chciałem zrobić? Dyspenserami się zamurować, ja pierdzielę. Draki. I że co? I że to niby koniec escape'a? Ale ja jestem ślepy. Dobra. Nieważne, nikt tego nie widział. Pokój dziesiąty. O! Wiedziałem, wiedziałem. Tak kiedyś zawsze drzwi blokowałem. A teraz wyjdź. Pokój jedenasty. Dobra. Pokój dwunasty od razu. Możesz niszczyć pochodnie. Aha, widzicie, jakie skubane. Pokój trzynasty. <laughs> I że to... I że mam... Tam rzucić? Rzucać nie umiem. No, widzieliście to? To, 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 nikt tego nie widzi, nikt tego nie widzi. To, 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 nikt tego nie widzi, nikt tego nie widzi. Ale nie no, tak naprawdę nie chcę się tego robić, bo wiecie, mogło to potrwać masę czasu. Holy shit. Oh fuck. No. Gratuluję, gratuluję, uciekaj, jest um, powierzchni jest bomba i musisz żyć w neterze. No i jak widzicie, wróciliśmy sobie do świata normalnego z deszczem niestety. Udało nam się przejść escape'a z moimi lekkimi błędami, z naciskiem na lekkimi. <sighs> Dobra, to będzie wszystko na dziś. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie mi, co chcecie zobaczyć w następnych filmach. Na razie.